Hej, witam wszystkich. Dzisiaj mam do zaproponowania powieść Knuta Hamsuna. Jest to już klasyka gatunku, pewnie znana Wam wszystkim, ale myślę, że warto przypomnieć sobie o, o tej pozycji. Głód jest z jednej strony autobiograficznym wspomnieniem autora, to znaczy nie tyle wspomnieniem, co widać tutaj ślady jego właśnie przejść z czasów dzieciństwa, gdyż pochodził z wielodzietnej rodziny, był czwartym spośród siedmiorga rodzeństwa. Jego ojciec był ubogim krawcem i młody Knut musiał wiele poświęcić na, na, na radzenie sobie z biedą, z głodem. Imał się różnych zajęć. Też znane są fakty z jego wyjazdu do Ameryki, podwójnego wyjazdu, gdzie właśnie jechał w poszukiwaniu chleba. I faktycznie ślady jego przeszłości są widoczne w powieści. Co by tu jeszcze powiedzieć o autorze? Jest on zdobywcą Nagrody Nobla. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku dostał Nagrodę Nobla, jednak nie była ta nagroda <clears throat> za tę powieść, ale za inną, Błogosławieństwa Ziemi. Co jeszcze warto powiedzieć o autorze? Pochodzi z Norwegii, z południowej Norwegii. Urodził się w tysiąc osiemset, czekajcie, zobaczę, pięćdziesiątym dziewiątym roku. Był bardzo cenionym autorem norweskim. Jednak taką, taką rysą na, na jego życiorysie stało się późniejsze zapatrzenie w profaszystowskie idee, ideologię. Jednak jak to pisał Witold Nawrocki, zaraz Wam przeczytam. Już, już. <clears throat> Knut Hamsun ze swych lat młodych i dojrzałych, piewca optymizmu i radości życia, znawca duszy ludzkiej i świadek epoki, jest ciągle obecny w europejskim krwiobiegu literackim. Jego powieści czytają Rosjanie, Niemcy, Francuzi, Anglicy, Czesi, Słowacy, Polacy. Sztuka zwyciężyła pisarza. Okazała się silniejsza niż jego konserwatywna i irracjonalna filozofia, niż jego ślepe zaufanie do ciemnych i złowrogich sił historii. Pouczające i optymistyczne to zwycięstwo. Tak pisał Witold Nawrocki. Ja tutaj mam w ogóle stare wydanie, wydanie z roku chyba siedemdziesiątego czwartego.
przez Państwowy Instytut Wydawniczy. Jeśli chodzi o postać głównego bohatera, jest nią bardzo arogancki, pyszny i czasami irytujący młody inteligent, który stara się odnaleźć w bezdusznym i, i małostkowym świecie. Przypomnijmy, że jest to przełom dziewiętnastego dwudziestego wieku, gdzie następowały różne przemiany ekonomiczne, społeczne. I tenże bohater niekiedy sprawiał, że miałam ochotę po prostu przestać czytać tą książkę. Wywoływał we mnie bardzo negatywne odczucia. Z tego powodu, gdyż bardzo często unosił się dumą, pychą, a jednocześnie opowiadał o sobie i myślał o sobie w samych superlatywach. Cały czas chciał uchodzić za naprawdę porządnego, nieskazitelnie, nieskazitelnego człowieka pod względem moralnym, etycznym, ale i zawodowym. Cały czas żył obsesją, że jego talent twórczy i jego twórczość właśnie go wyniesie na po prostu wyżyny i, i będzie w stanie wydostać się ze skrajnej biedy, w jakiej aktualnie się znajduje. A faktycznie była to skrajna bieda. Jest to skrajna bieda, w której głód jest tak namacalny i tak dotykalny i, i jest tak prawdziwy, że czytając książkę mamy ochotę praktycznie coś zjeść. Są tam naprawdę wspaniałe, wspaniałe w cudzysłowie opisy tego, co czuje człowiek, kiedy cierpi głód. Bohater żyje tylko dzięki temu, że, że oddaje coraz więcej swoich rzeczy pod zastaw do lichwiarza. Nawet nie pod zastaw, oddaje je po prostu do jakiegoś komisu. Doszło już nawet w pewnym momencie do tego, że, że nie mając co jeść, chciał oddać guziki, guziki tam z marynarki czy z surduta i jednak to się, to spełzło tak naprawdę na niczym. Ale to, co w, tej, w tym bohaterze irytuje nas najbardziej, to, to jednoczesne połączenie głodu fizycznego i psychicznego. I nawet nie chodzi tutaj o to, o te, o te potrzeby, które miał, bo one są zrozumiałe, ale chodzi o to, jak on sobie z nimi radził. Jeśli chodzi o głód fizyczny, bardzo często niemalże umierając, nie potrafił docenić i przyjąć pomocy z zewnątrz. Nie po, aczkolwiek ta pomoc była znikoma, ale nawet kiedy się pojawiała, bohater unosił się dumą, pychą i chciał udawać kogoś, kim tak naprawdę nie jest. I, i udawał, udając najedzonego, okłamywał. Jednocz- okłamywał, mówiąc, że na przykład ma wspaniałą pracę, a jednocześnie tutaj jest taki dysonans pomiędzy tym, co mówił, a tym, co odczuwał o sobie, bo myśla, jego myśli na swój własny temat były takie, że on pragnie do końca życia zostać moralnie czystym człowiekiem nieskazi- o nieskazitelnym sumieniu. Także z jednej strony nie przyjmuje przysłowiowej bułki, ponieważ, ponieważ nie chce nikogo obrabiać, ograbiać z, z jakichś tam rzeczy, a z drugiej strony kłamie i oszukuje, mówiąc, że na przykład, że nie wiem, że jest po sutym posiłku i wraca skądś, gdzie porządnie się najadł. Także bohater wywoływał naprawdę skrajne emocje w, we mnie. Czytając tę powieść, miałam nieodłączne, ciągłe wrażenie, że, że po prostu jego cierpienie i głód nigdy się nie skończą, ale też i nie skończy się jego pycha i duma. I kiedy to zostało połączone z obsesyjną, z obsesyjnymi wręcz urojenie, myślami, jakimiś urojeniami na temat swojej wielkości, wielkości swojego talentu, cały czas łudził się tym, że kiedy napiszę ten artykuł, naprawdę będzie to strzał w dziesiątkę i po prostu ujawni się jego wielki literacki talent i zostanie doceniony. A tutaj taka niemożność z drugiej strony zdobycia pożywienia i, i cierpienie głodu i, nie, i niechęć do przyjmowania jakiejkolwiek, nawet gdyby taka się pojawiła, pomocy, no to wywo- może to wywoływać w czytelniku złość, niechęć. Dopiero gdzieś tam później po głębszym przemyśleniu i, i analizie powieści bohatera i, i przeanalizowaniu portretu psychologicznego bohatera możemy dojść do wniosków, że znaczy do wniosków, które w jakiś sposób są w stanie zrozumieć jego postępowanie. Dlaczego warto przeczytać tę książkę? Ponieważ myślę, że temat głodu nie jest obojętny w dzisiejszych czasach. Jest to temat, który tak naprawdę nie stracił swojej ważności, swojej aktualności. Być może nam jest ciężko gdzieś tam się do tego ustosunkować, ponieważ żyjemy w dobrobycie, ale jak spojrzymy na resztę planety i resztę świata, to książka naprawdę wydaje się bardzo, bardzo aktualna.